Witajcie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. Kochani, mamy okres przedświąteczny. W związku z tym chciałbym dwa słowa powiedzieć dzisiaj o największym darze, jaki człowiek tu na ziemi może doświadczyć, przyjąć. Więc kochani, e, proszę, abyśmy, abyście otworzyli swoje serca na przesłanie tego filmu. Chciałbym Was w ogóle mandarynką poczęstować bądź grejpfrutem, natomiast kochani, proszę, no nie da rady. Natomiast kochani, o tym darze, o którym będę dzisiaj mówił, na pewno na całej ziemi jest głośno i na pewno ten dar, o ile jeszcze go nie przyjęliście, będziecie mogli go przyjąć. Tam, gdzie jesteście, tam, gdzie siedzicie, tam, gdzie leżycie, tam, gdzie pracujecie, tam, gdzie chodzicie. Kochani, to jest dar ogólnie dostępny, darmo z łaski Bożej, przez wiarę. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa, oczywiście. Moi drodzy, <clears throat> jak widzicie, <laughs> mam ubiór odświętny. Czego to się nie robi, kochani? Czego to się nie robi? Kochani, <clears throat> w Mateusza, w Ewangelii Mateusza pięć trzy jest takie błogosławieństwo. Błogosławieni ubodzy w duchu. Tam w ogóle kilka błogosławieństw jest wymienionych, natomiast ja nie chcę wszystkich poruszać, tylko teraz to jedno błogosławieństwo. Ubodzy w duchu. Kochani, słowo ubłogosławieni jest to forma wykrzyknikowa, oczywiście w oryginałach. Błogosławieni, szczęśliwi, tak? O jakże szczęśliwi, to jest takie krzyknięcie, o jakże szczęśliwi. Jest to rzeczywistość, która jest tu i teraz, rzeczywistość dostępna i już istniejąca. Z, yy, z greckiego jest to makarios, czyli jest to słowo, które w oryginałach występuje zamiast słowa błogosławieni. I to słowo oznacza radość wynikająca y, sama z siebie, niezależna od okoliczności i warunków zewnętrznych, niczym nie zakłócona. Y, więc to słowo błogosławieni oznacza postawę duchową człowieka, postawę szczęścia, radości, satysfakcji i spełnienia w wymiarze duchowym.
Bo w wymiarze y, tym ziemskim to, jak wiemy, z chrześcijanami było różnie. Raz mieli majątki, raz nie mieli. Raz y, byli żyli, a raz byli zabijani. Raz byli na wolności, a raz byli w więzieniu. Nie zmienia to faktu, iż oni wewnątrz mieli właśnie ten stan makarios, radość wynikająca sama z siebie, czy, czyli ta radość ze zbawienia, z życia w Zbawicielu. Kochani, to jest niesamowite, mi do tego dużo brakuje, natomiast na pewno modlę się o to, aby e, również i w moim wnętrzu, w moim sercu manifestowało się to słowo błogosławieni, szczęśliwy, radośny, zaspokojony, spełniony. E, no właśnie, kochani, łatwo się mówi, prawda? Ale to słowo to wszystko oznacza. Błogosławieni ubodzy w duchu, moi drodzy. Słowo ubodzy um, z greki ptochos um, oznacza absolutne i skrajne ubóstwo, dno nędzy. Tylko zauważmy, jest tu napisane w duchu. Tu nie jest napisane w pieniądzach, w materializmie, jest napisane w duchu. Więc to jest to absolutne i skrajne ubóstwo, dno nędzy w duchu człowieka. Dlaczego? Kochani, dlatego, że my jako ludzie, którzy urodzili się z woli mężczyzny, z woli kobiety, urodziliśmy się w grzechu a, i ten grzech mieszka w nas. A, I mamy w sobie taki obszar, który przez Boga nie jest dzisiaj zaspokojony z racji tego grzechu, który nas oddziela, z racji tej zepsutej natury, z racji tego przekleństwa, które weszło na ludzi, z racji tego prawa, które w nas się przejawia, prawo grzechu i śmierci. I to nas oddziela od błogosławieństwa, którym jest sam Bóg w osobie Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Więc kochani, wewnętrznie każdy z nas, czy, czy bogaty, czy biedny, bez względu na to, gdzie mieszka, bez względu na wykształcenie, bez względu na kolor skóry, narodowość, każdy człowiek, który nie przyjął Chrystusa Jezusa, ma w sobie obszar wewnątrz, w duchu swoim, który jest obszarem martwym i potrzebuje zaspokojenia, wypełnienia, spełnienia w Bogu. <clears throat> Więc, kochani, można być człowiekiem, który ma willę, ma basen, ma samochód, ma piękną żonę, mądre dzieci, który ma, nie wiem, pieniądze, który tak po ludzku jest spełniony. Natomiast wiecie, wewnątrz i tak ma obszar ubogi. Tam ma w środku absolutne i skrajne ubóstwo, dno nędzy z powodu, z powodu braku e, błogosławieństwa, którym jest Chrystus Jezus, z powodu Zbawiciela, um, którego jeszcze nie przyjął. To jest taka, taki obszar, um, można powiedzieć, biedy człowieka w kontekście poznania Boga i w, oczywiście w kontekście wypełniania woli Bożej w swoim życiu. Kochani, to słowo y, oznacza biedny, pozbawiony znaczenia i prestiżu, poniżany, uciskany, nie posiadający żadnych środków doczesnych i zmuszony do pokładania całej nadziei w Bogu. Pokorny i bezradny. W Psalmie trzydzieści cztery siedem jest tak napisane. Oto biedak wołał, a Pan go usłyszał i wybawił go z jego uścisków, z jego nędzy, prawda? Więc kochani, Bożą wolą nie jest to, abyśmy pozostawali oczywiście w tym stanie nędzy, tego ubóstwa, tego skrajnego ubóstwa i dna nędzy, ale w momencie, kiedy człowiek uwierzy w Zbawiciela, który ratuje od tego stanu, to w, w tym Zbawicielu można zostać wybawionym, uratowanym, podniesionym. To się nazywa zbawionym. Oczywiście w Chrystusie Jezusie zmartwychwstałym. Kochani, drugi do Koryntian osiem dziewięć. Albowiem znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kochani, czy my znamy tą łaskę? Bo może nie znamy. Natomiast jeżeli znamy, to albowiem znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, że będąc bogatym stał się dla was, dla was i dla mnie, stał się ubogim, abyśmy Jego ubóstwem ubogaceni zostali. Kochani, tu nie chodzi o to, że Bóg daje ubóstwo. Tu chodzi o to, że On stał się e, ubogi, e, stał się człowiekiem, wyparł się e, tej pozycji, tych wszystkich przywilejów, które miał w niebie, ogołocił samego siebie, stał się e, nam podobny, przyjął postać grzesznego ciała mm, i za nas został zabity na Golgocie jako ofiara przebłagalna. Um, oczywiście zmartwychwstał, dzisiaj jest w niebie i kochani, On w zmartwychwstaniu stał się życiodajnym duchem, w którym cieleśnie mieszka cała pełnia boskości. Um, I co? No i możemy go przyjąć, ale po co? Po to, żeby on nas wybawił, uratował, podniósł.
Wywyższył w sobie samym, moi drodzy. W sobie samym, to znaczy, kiedy Go przyjmiemy i będziemy trwali w Nim i żyli Jego życiem, życiem zmartwychwstania, to On nas ubłogosławia, podnosi, uzdrawia, uwalnia, ratuje od tej doliny nędzy, od tego um, ubóstwa, od tego um, przekleństwa duchowego. Oczywiście stan duchowy, kochani, ma też y, przełożenie um, na sprawy tego życia tutaj na ziemi, prawda? Człowiek jest bardziej radosny, szczęśliwy, y, to wszystko się wiąże, y, to wszystko ma, ten wewnętrzny stan ma przełożenie po prostu tak po ludzku y, na to życie tutaj, y, że tak powiem, w świecie, w ciele i tak dalej, prawda? Więc kochani, Jezus jest Zbawicielem od tego stanu. Jezus zbawia, to znaczy ratuje, uzdrawia, uwalnia, obdarza nowym życiem, drogą i prawdą, mądrością i mocą. Kiedy żyjemy w Chrystusie Jezusie, to w Nim mamy już e, przez Boga dane nam do naszego wnętrza wszelkie błogosławieństwo. I możemy po prostu trwać w Nim, żyć w Nim, czerpać z Niego i urealniać Jego osobę. A On w zmartwychwstaniu już nie jest ubogi. On w zmartwychwstaniu jest Królem Królów, Panem Panem, a Bogiem, do którego należy cała ziemia. Wszelkie bogactwo, wszelka mądrość, kochani, wszelka moc, wszelki autorytet, wszelkie zwycięstwo, to jest Chrystus Jezus. I kiedy przez wiarę trwamy i żyjemy w Nim, to Jego osoba, obietnice, które są w Nim, mo- mogą się w nas manifestować, prawda? Jego natura, Jego życie, natura Ojca, to D N A Ojca, życie Ojca może w nas się w Chrystusie manifestować. Kochani, chciałbym, żebyśmy przeczytali, bo tak mówię o Jezusie, tak mówię o tym, że, że Jezus ratuje nędzarza, czyli tego ubogiego w duchu z tej doliny zagłady, z tej doliny zagłady, z tego miejsca totalnego ubóstwa duchowego. Więc kochani, przyjąć Chrystusa Jezusa jako zbawienia od tego stanu możemy dos- dostąpić, tak? Jest to możliwe przez wiarę naszych serc. Jest to możliwe poprzez nie uczynki, nie naszą mądrość, nie naszą dobrość, natomiast nie przez jakiś tam system religijny, wiedzę, ale przez wiarę naszych serc. Kiedy mamy zwiastowaną Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o Królestwie Bożym w Chrystusie Jezusie, to kochani, kiedy nasze serce uwierzy w przesłanie Ewangelii, to przez wiarę możemy doświadczyć przyjęcia Chrystusa Jezusa do swojego wnętrza, do swojego ducha.
To jest niesamowite i chcę wam kilka słów na ten temat powiedzieć, jakby uwiarygodnić to, co teraz powiedziałem. Można przyjąć do swojego wnętrza, do swojego ducha ludzkiego zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa. Słowo Boże, które ciałem się stało, które chodziło po ziemi, które stało się ofiarą przebłagalną, zostało zabite, zmartwychwzbudzone, uwielbione, które siedzi po prawicy Ojca. I to Słowo, Chrystus e, zmartwychwstały, Syn Boży, Syn Człowieczy, jako życiodajny duch może zamieszkać w sercach tych, którzy Go przyjmą przez prostą wiarę swoich serc. Darmo z łaski Bożej, kochani. Chodzi o usłyszenie, przyjęcie Ewangelii, um, uwierzenie i w ten sposób Go przyjmujemy. Przeżywamy tak zwane nowonarodzenie. Kochani, Ewangelia Jana jeden cztery, jeden jeden, jeden cztery. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Kochani, to jest mowa o Jezusie Chrystusie. <clears throat> Czyli na początku był Jezus, to przez Niego powstały rzeczy widzialne i niewidzialne. To w Nim, przez Niego i dla Niego wszystko jest, więc i my również. Więc kochani, yy, w wersecie czternastym jest napisane: a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełen łaski i prawdy. Kochani, Jezus Chrystus jest pełen łaski, pełen prawdy. To jest światłość tego świata. To nie jest ta światłość tak jak żarówka daje światło albo jak słońce daje światłość. To jest ta pierwsza światłość, światłość, która jeszcze, która była światłością jeszcze przed stworzeniem gwiazd, przed stworzeniem słońc. Czytajcie pierwszą Księgę Rodzaju, moi drodzy. Więc yy, <clears throat> chciałbym przeczytać, moi drodzy, yy, takie wersety jeszcze z tego pierwszego rozdziału, dwunasty i trzynasty. <clears throat> Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię. W Jego imię oznacza w Niego, w Jego osobę. Którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Więc, kochani, my urodziliśmy się w grzechu, jesteśmy pozbawieni chwały Bożej, obrazu Boga i tego statusu dziecka Boga. My tego nie mamy. Natomiast kiedy Go przyjmiemy, kiedy w Niego uwierzymy, To Bóg daje nam prawo stać się dziećmi Bożymi, prawda? To znaczy tym, którzy Go przyjęli, którzy wierzą w imię Jego. Czyli doświadczamy nowonarodzenia przez wiarę naszych serc, przyjmujemy Go i rozpoczynamy życie w Nim. Zaczynamy żyć życiem z nieba, zaczynamy żyć niebiańskim człowiekiem, zaczynamy Go przyoblekać. On, on stał się dla tych, którzy Go przyjęli, Panem i Zbawicielem, życiem i mądrością, i siłą, i miłością, i mocą, i wieloma jeszcze innymi, że tak powiem, rzeczami. Więc moi drodzy, rozdział trzeci chciałbym o nowonarodzeniu przeczytać. To będzie dosyć dłuższy fragment, od jeden do osiemnastu. A był Niko- człowiek z faryzeuszów imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg z nim nie był. Odpowi- odpowiadając Jezus rzekł mu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Rzekł mu Nikodem: Jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czy może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Dostojnik żydowski, faryzeusz ze stronnictwa religijnego w ogóle nie rozumiał tego, co Jezus mówił, a powinien rozumieć. Odpowiedział Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest. Co się narodziło z ducha, duchem jest. Kochani, kiedy urodziliśmy się z woli mężczyzny i z woli kobiety, urodziliśmy się w ciele, w ciele śmierci. Tak apostoł Paweł nazywa człowieka grzesznika. Grzesznika to znaczy tego, który żyje grzesznym rodzajem życia, wyraża to życie poprzez grzechy. Człowieka, który jest zepsuty do cna. I to jesteśmy my wszyscy. Wszyscy, którzy rodzimy się z woli mężczyzny i z woli kobieta, kobiety. Więc to, co narodziło się z ciała, ciałem jest. Natomiast poprzez nowonarodzenie, poprzez wiarę w Chrystusa Jezusa, kiedy Go przyjmujemy, doświadczamy właśnie nowonarodzenia i w nas zradzane jest coś nowego, nie w duszy, nie w sercu, nie w ciele, nie w zmysłach, nie w emocjach, um, natomiast na tym poziomie ducha ludzkiego. Kiedy uwierzymy, przeżywamy nowonarodzenie w duchu ludzkim.
Ten nasz duch łączy się z Panem, łączy się z Chrystusem Jezusem, łączy się z Bogiem, który jest duchem. I te dwa duchy są później jedno. I to jest tak zwane duchowe nowonarodzenie, moi drodzy. Więc ktoś, kto tego nie doświadczy, nie ma szans, żeby wszedł do Królestwa Bożego. Do tego Królestwa musi się człowiek nowonarodzić w Chrystusie Jezusie przez wiarę. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie ci się na nowo narodzić. Nie dziwmy się, że Jezus tak powiedział. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto, kto narodził się z ducha. Kochani, nowonarodzenie to jest przyjęcie ducha Jezusa Chrystusa do swojego ducha poprzez prostą wiarę swojego serca. Odpowiedział Nikodem, rzekł do niego, jakże to się stać może? Odpowiedział Jezus i rzekł mu, jesteś nauczycielem w Izraelu, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, co wiem, wiemy to mówimy i co widzieliśmy, o tym świadczymy, ale świadectwa naszego nie przyjmujecie. Zobaczcie, Jezus mówi do Nikodema w liczbie mnogiej, tak jakby w Jezusie więcej osób było. Bo było, kochani. Był Duch Święty, był Jezus jako osoba i był Ojciec w nim. Kochani, <laughs> niesamowite, prawda? <clears throat> Jeśli nie wierzycie, gdy wam mówię, mówiłem o ziemskich sprawach, jakże uwierzycie, gdy wam będę mówił o niebieskich? A nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który zstąpił z nieba, Syn Człowieczy. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy. Aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Kochani, kiedy uwierzymy, przeżywamy nowonarodzenie, przyjmujemy, przyjmujemy dar z nieba do swojego wnętrza, ten dar, w którym możemy trwać, ten dar, który możemy poznawać, i to jest życie wieczne. On w nas. Aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Czyli żywot wieczny to jest osoba, to jest Jezus Chrystus, moi drodzy. Poznanie Chrystusa Jezusa jest żywotem wiecznym, bo On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo nie posłał Bóg Syna swego na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Kochani, Jezus z nieba zstąpił, stał się darem dla nas. Kiedy przyjmujemy ten dar, najcenniejszy dar, jaki człowiek tu na ziemi może doświadczyć.
to przyjmujemy to życie, życie wieczne. Żyjąc w Chrystusie, żyjemy na wieki, moi drodzy. Żyjąc w Nim, już tu na ziemi rozpoczynamy życie wieczne. Życie wieczne to jest osoba. Życie wieczne to jest Bóg w osobie Jezusa Chrystusa jako życiodajny duch w nas. Kiedy Go przyjmujemy, a potem trwamy, żyjemy w Nim, to doświadczamy realności rzeczywistości Boga, realności rzeczywistości Stwórcy. Żyjemy Jego życiem i przez Jego życie, przez tą moc zmartwychwstania, Jezus mówił, ja jestem życiem, ja jestem zmartwychwstaniem. Możemy być zbawiani, formowani, przekształcani, uzdrawiani, posilani. Kochani, o to chodzi. Chodzi o to, aby Go przyjąć, potem trwać w Nim i przez Jego życie w nas być, człowiek, być człowiekiem, który jest formowany na Jego podobieństwo już tu na ziemi, moi drodzy. To jest ten dar z nieba. To jest Chrystus, to jest życie wieczne, to jest życie, to jest zmartwychwstanie, to jest mądrość, to jest miłość, to jest moc, to jest droga, to jest prawda. Kochani, o ten dar chodzi. Kochani, je, są święta, z czego my się cieszymy? Ludzie mają dzisiaj prezenciki, choinki, nie wiadomo co, rozumiecie? Bombki, światełka, takie inne i czują się radośni na chwilkę, prawda? O ile się czują radośni. Natomiast idzie w życiu tu na ziemi o dużo więcej. Chodzi o to, aby przyjąć ten dar z nieba, którym jest Chrystus Jezus, do swojego wnętrza i żyć Jego życiem, doświadczać Jego osoby, żyć w Nim, trwać w Nim, przyoblekać Jego. Kochani, o ten dar chodzi. Większego daru na ziemi nie dostanie, nie dostaniemy. Ci, którzy Go przyjęli a, z łaski Bożej, um, <clears throat> to wiedzą, o czym mówię. Więc mój, mój drogi słuchaczu, jeżeli jeszcze w tobie nie ma Chrystusa, jeżeli jeszcze nie przeżyłeś a, nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, to ja cię zachęcam, otwórz Ewangelię, czytaj, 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 uwierz, przyjmij, abyś mógł później, trwając w Nim, rozpakować ten dar, poznać ten dar, poznać błogosławieństwo, które z nieba zstąpiło do twojego wnętrza. Ten dar jest naszym przeznaczeniem. To jest to słowo oryginalne z nieba, które, które jest nim i poprzez poddanie się pod życie tego słowa, poddanie się Chrystusowi Jezusowi, ten dar toruje nam drogę. Ten dar jest naszym przeznaczeniem tu na ziemi i na wieki. Kochani, nie dajcie się oszukać diabłu. Chrystus jest zbawieniem. Chrystus jest życiem. Chrystus darzy życiem. Chrystus jest zmartwychwstaniem.
Nie uzdrowienie, nie uwolnienie, ale chodzi o Jego osobę, o zbawienie. To jest największy dar. Wszystkie inne rzeczy są pochodną trwania w Chrystusie Jezusie. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kochani, kiedy uwierzymy w Chrystusa, przyjmiemy Go, to jesteśmy, przeszliśmy ze śmierci do życia. Dlaczego? Dlatego, że z tego stanu żywotrupa doświadczamy wzbudzenia z martwych w Chrystusie Jezusie i żyjąc Jego życiem, życiem zmartwychwstania, już jesteśmy w Królestwie Bo- Bożym, kochani. O to chodzi. Każdy, kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony, kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Więc, moi drodzy, um, uwierzmy w Jezusa. Przyjdźmy do Niego, przyznajmy się do własnej grzeszności, do własnego zepsucia, do własnej takiej, wiecie, duchowej biedy. Przyznajmy się, że nie przeżyliśmy nowonarodzenia, przyznajmy się, że jeszcze Jego nie przyjęliśmy. Ja nie mówię o, o, o wiedzy, o systemie jakimś tam religijnym, takim czy innym. Ja mówię o realnej osobie. Zbawienie to jest osoba. To nie jest wiedza, to nie są sakramenty, to nie, to nie, to nie jest nasza mądrość, to nie są nasze uczynki, to nie jest, nie wiem, jakiś tam człowiek, u którego szukamy zbawienia, to nie są jacyś inni pośrednicy, jakieś bałwany, fałszywe bogi. Nie, nie, kochani. Zbawienie to Chrystus Jezus. Kiedy przeżywamy nowonarodzenie, Zbawiciel przychodzi i zaczyna żyć w nas i my możemy trwać w Nim i, i po prostu poznawać Jego. O to chodzi, moi drodzy. Nie dajmy się diabłu oszukać. Pamiętajmy, moi drodzy, że droga, prawda, życie, zmartwychwstanie, miłość i moc, rzeczywistość z nieba, wola z nieba do naszego życia, słowo z nieba do naszego życia, to jest wszystko osoba. Kochani, to jest osoba. Proszę was, rozważcie w sercach swoich osobę Jezusa Chrystusa. Dziękuję wam za uwagę. Błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.